Zbliża się live w czwartek o 18 na temat biohackingu. Tym razem będę rozmawiał. Muszę się przygotować i nagrać do końca tygodnia wystąpienie na Warszawskie Dni Informatyki. Więc też się muszę przygotować. Więc jest co robić. I tyle. Natomiast w ramach relaksu przeszedłem sobie Ghost of Tsushima. Bardzo fajna gra.
No słuchajcie, myślałem, że już w tym roku tak zimno nie będzie, jak będę biegał. -2, wszędzie biało od szadzi. Natomiast całkiem przyjemnie się biegało. A że ostatnio jakoś nie było czasu na jakieś ćwiczenia większe to bieganie było fajną formą dzisiaj, żeby zrelaksować się w tym tygodniu.
Dobra, ja się powoli szykuję, dzisiaj mamy czwartek do live'a. Natomiast odezwała się firma, zresztą odezwała się nie dzisiaj, ale wczoraj, która miała tutaj kłaść światłowód. I wczoraj, jak rozmawiałem z nimi przez telefon, to potrzebowali 20 osób, żeby podłączyć mi światłowód. No i ekstra. Problem jest w tym, że dzisiaj, jak dostałem od nich maila z ofertą taką konkretną, i nie powiem, ceny są całkiem przyzwoite, to się robi problem, bo z 20 zrobiło się 35 osób. Jest to Białołęka, teren, który jest średnio na jeża zaludniony i coś czuję, że będzie problem. Znaczy jestem dobrej myśli, ale coś się obawiam tych osób, żeby czy będziemy w stanie tutaj społecznie zebrać się i podpisać tyle umów, 35 umów. Umowa minimum na 24 miesiące. Fakt, że najtańsze jest za 123 zł, 300 mega, co już jest całkiem spoko. Natomiast podłączenie kosztuje 500 zł, czyli 35 razy 500 to daje nam 17 500. Oni wstępnie wycenili koszt położenia tego światłowodu na 20 tysięcy. Więc tak to wygląda. Jestem zdesperowany. Jestem po nagraniu jednej rzeczy po live'ie, który wyszedł fatalnie.
Więc nawet mi nie chce się mówić cokolwiek na ten temat. Po prostu cięło, mikrofon się nie włączył. Mam momentami wrażenie, że czas tracę tylko na tym. Niepotrzebnie na takie rzeczy.
Norbert, jak się czujesz dzisiaj?
No. No bardzo dobrze. Dzisiaj nie ma kryc, prawda? Może tam dalej, ale jest całkiem przyjemnie. Sutki już stwardniałe.
<laughs> Już stwardniałe.
Natomiast ostatnio robiłem live'a na temat właśnie biohackingu i tam było też o morsowaniu. I się powinno morsować 2-3 razy w tygodniu w okresie zimowym, czyli gdzieś do kwietnia.
Uuu.
Natomiast w lato się saunuje.
Saunuje się.
Tak?
Jesteś.
Ale wieje.
Ale dzisiaj było pełne zanurzenie.
Zanurzenie było dzisiaj, nie było jakoś źle. Może następnym razem popływamy sobie już.
No ja myślę, że nawet na pewno. Ja dzisiaj zanurzyłam się cała, cała.
Dzisiaj widzieliśmy jedną osobę, jak pływała, więc całkiem spoko było.
Fajnie.
Fajnie, fajnie, tylko wieje.